Cześć, witam, mówi Szymek. W tym programie jest taka rzecz, że MyPaint został napisany w oparciu o to, że można używać tablet i jest coś takiego jak opcja, przycisk, jak mocno można przyciskać pędzel. I jest pewien problem, bo czasami jak jest za słaby przycisk w ustawieniach pędzla, już powiem, o co chodzi. Spacją klikniecie, wchodzimy do pędzel, brush, e, tam opcja Brush Settings Editor. W opcji wielkość jest coś takiego jak pressure, przyciskanie. Bo ja miałem taki problem, że on automatycznie mi malował. Jak się zwiększa przyciskanie, to ten problem znika. Utworzę sobie jeden preset osobny, już zmodyfikowany. O cholera, jaką wolno maluję. I inny też. Bo występował taki błąd, że on mi automatycznie malował. Czasami coś takiego występuje. To jest inny preset. Już wam pokażę, o co chodzi. Coś mi wolno maluje. To ma związek z jedną rzeczą. Tym przyciskiem my myszki, prawym przyciskiem myszki można edytować ustawienie pędzla. Sprawdzę, czy tu nie ma za wysokiej wartości. Powinien być szybciej malować teraz. Pressure to jest nacisk, jak go zmniejszę, to może mi teraz malować automatycznie. Nic się nie dzieje. Bo czasami on mi miał problem czasami. Pressure, nacisk. Kurde, dlaczego tak wolno? Ojejku, czy ja coś zrobiłem nie tak? I, czekajcie, bo muszę coś sprawdzić. Ja pierniczę, jak wolno.
Nie. Pressure ok, tu jest ok. Sprawdzę, czy tutaj trzeba sprawdzić wartość. Kurde, jak powoli. Muszę sprawdzić, dlaczego się tak dzieje, bo nie powinno się tak dziać. To ma związek z pewnymi ustawieniami, które trzeba naprawić. Bo to jest inny preset. Ten jest domyślny, ale jest szybki. Tego sprawdzę. Edit Brush Settings. Hmm. Możliwe, że za duży nacisk jest. Może to ma wpływ na wydajność pędzla. Nie, to musi być co innego, bo z jakiejś przyczyny wolno mi ten pędzel tu chodzi. Tu szybciej. Tu jest dużo szybciej. Ale możecie dodać nowy pędzel. Brush Settings, Brush Settings Editor. Copy to New. Szymek Custom. Dostosowany do moich potrzeb custom. Sorry, źle wymawiałem. Bo wtedy będziecie mogli sprawdzić. Nie, dlaczego tak dziwnie mi pokazuje? To jest wyjątkowo wolno. Ten, ten, teraz ten. Ten jest szybki. Muszę, moi drodzy, sprawdzić, co powoduje, że mój pędzel jest taki wolny. Aha, tu jest mniejsza wartość. Wobec tego będę musiał w tym pędzlu to ustawić.
To trzeba zmniejszyć. Teraz powinno być szybciej. Widzicie, jest szybciej. Jakby wam automatycznie pędzel czasem malował, spróbujcie opcji załad- załaduj ustawienie pędzla ponownie, albo siłę nacisku. Wtedy będziecie musieli sprawdzić. Najlepiej jakbyście od razu edit brush settings, to wtedy musielibyście siłę nacisku skonfigurować. Tu już nic nie będę kombinował. Sprawdzę przeźroczystość. Im wyższa wartość, tym mniej przeźroczyste. Co, co to za pędzel? Szymon pędzel dwa. Powinien mi się teraz wyświetlić i daję ponownie save. Holender, dlaczego nie pamięta mi nazwy? Holender, czemu nie pamięta nazwy? Wobec tego muszę dać do nowych. Kurde, dlaczego mi nie pamięta nazwy? Nie, bo to jest, to jest jasny kolor. Wkurza mnie, moi drodzy, że nie pamiętam nazwy pędzla. Kurde, cofaj. Czasem mam problem z cofaniem zmian. Warstwa ta. Następna warstwa, dam ciemniejszy kolor. Prawym przyciskiem myszki wyprzesuwacie widok. Holender, jakoś tak za jasne jest. Musielibyście jeszcze raz pędzel pociągnąć, wtedy będzie ciemniejszy kolor. Ale generalnie mówiąc, lubię ten program. Fajnie się w tym tworzy. Tylko trzeba wiedzieć, co i jak ustawić, bo czasami pędzel zachowuje się tak, jakby automatycznie malował. O nie, to już wyszło nieciekawie. Będziecie mogli podkreślić, zaakcentować kolor dachówek albo czegokolwiek.
Ja ten program używam, powiem wam, spodobał mi się ten program. Bo jest darmowy na licencji open source. Macie osobne pędzle dostosowane, to są wasze presety. Pędzle ym, skonfigurowane przez was. Ja się tak zastanawiam, czy one zostają zapisane na dysku, bo Krita ma taką opcję, że pędzle mogą być na dysku zapisywane i potem można je przekopiować. To muszę sprawdzić folder app data. Nie podoba mi się trochę ten folder jest ukryty. App data roaming. Nie wiadomo, czy MyPaint powinien być, ale nie wiem. Nie widzę go tu. O nie, dlaczego tak? No nie, no dlaczego nie widzę tutaj programu MyPaint? No kurczę, no. Powinien być. No nie, no chyba, może w innym katalogu. Sprawdzę katalog local. O, w katalogu local jest. Ale nie widzę nigdzie tutaj, żeby były ustawień więcej. Niedobrze, że autor nie pomyślał o tym, żeby dać taką opcję, żeby MyPaint mógł zapisywać do plików pędzle. Być może to zostaje zapisywane bezpośrednio do mojej pracy, a załaduję to. Nadpiszę sobie, moi drodzy, pracę, bo mi się wydaje, że mogę mieć nadal te pędzle tu, które poprzednio konfigurowałem. Wyjdę z programu. Moment, no, dlaczego mi taki komunikat daje? Przecież zapisałem to. Może za szybko próbowałem wyjść. Dobra, i teraz, moi drodzy, załaduję sobie e, pracę moją. Powinien, on chyba zapisuje mi pędzle.
Nie wiem właśnie, czy jak zapisuję te obszar roboczy pędzli, czy one są tak naprawdę zapisywane, czy na dysku, czy bezpośrednio w ustawieniach programu, czy w tej pracy, którą zapisuję, bo Krita zapisuje tam do katalogu. Wszystkie pędzle, które w programie Krita konfiguruję, zapisywane są tu. Już wam pokażę. Tu są pędzle od Krity. Plik w formacie w rozszerzeniu K P P. Potem można to zapisać na dysk. Bo ja Krity głównie używam do animacji. Lepiej mi się trochę maluje w tym programie. Ten program ma trochę lepsze jakościowo pędzle. Da się też w programie OpenToonz malować, ale trzeba już plik zapisać potem do J P G, bo OpenToonz wykorzystuje pędzle tego programu.